Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tylko tym, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół. Czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią z zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zasiądźcie w miarę wygodnie. Jeszcze w tym tygodniu miałem bardzo ciekawą rozmowę z bardzo ciekawą osobą, no bo z ciekawymi osobami ma się ciekawe rozmowy. I ta osoba wysunęła pewien taki zarzut wobec chrześcijaństwa i katolików i użyję takiego sformułowania, które jakoś przyszło mi do głowy na myśl. Przypomniałem sobie taką inną rozmowę, trochę taką bardziej ostrzejszą, bo ta była bardzo kulturalna. Kiedy ktoś powiedział mi z wcześniejszej właśnie rozmowy, że chrześcijanie, katolicy to są takie, wybaczcie teraz za słowo, one będzie dosyć mocno pejoratywne, konotacje negatywne, to są takie popychadła. Że chrześcijanin, katolik to jest takie popychadło, że z wszystkim można, wszystko z nim można zrobić, a on jeszcze się uśmiechnie.
No i faktycznie w czasie tej rozmowy rozmawiałem sobie z tą osobą, bardzo, bardzo ciekawe deliberacje. No i w zasadzie on mówił, że też pośród moich znajomych niewierzących, no to katolicy, chrześcijanie mają trochę taki obraz ludzi bardzo słabych, którzy nie radzą sobie trochę z życiem i z rzeczywistością i na wszystko sobie pozwalają. No i teraz, jak dyskutować z takim argumentem, skoro dzisiaj w Ewangelii dokładnie to jest napisane? I to tak bardzo konkretnie. I to jest napisane jeszcze, że Jezus powiedział do swoich uczniów. Jakby było mało, tak rozpoczął się cytat, czyli słowa Jezusa, to on jeszcze mówi, powiadam wam, czyli będzie ważne, i mówi, którzy słuchacie, czyli jeszcze zrozumcie. Aczkolwiek to, którzy słuchacie, może się okazać pewnym kluczem tutaj w zrozumieniu. Nie tylko ci, którzy słyszycie, ale ci, którzy naprawdę słuchacie, rozumiecie coś głębiej. No ale faktycznie, no, kiedy patrzymy sobie na ten tekst, to nie wiem, jak, co się dzieje w tobie, ale we mnie generalnie pojawia się gniew i bardzo duża niechęć wobec tego, co Jezus ode mnie oczekuje. No bo w takim razie można by domniemywać, że jeżeli jakikolwiek złodziej przyjdzie do mojego, do twojego mieszkania, biorąc pod uwagę dzisiejszą Ewangelię, to nie dość, że nie powinienem mu się sprzeciwiać, ale jeszcze powinienem powiedzieć, przepraszam pana albo panów, albo was bardzo, ale jeszcze nie odkryliście jednego miejsca, tam są na przykład, nie wiem, jakieś klejnoty albo skarby, albo jeszcze weźcie mojego drugiego laptopa i tak dalej. No, biorąc pod uwagę dzisiejszą Ewangelię, tak powinien zachować się katolik, chrześcijanin, to znaczy osoba wierząca, podążająca za Jezusem. No oprócz tego, że powinien dać się bić. No bo to też konkretnie dzisiaj jest powiedziane. Jakby Jezus mówi, jak ciebie uderzą, to nastaw mu drugi policzek. No to zgadza się. Znaczy my wszyscy jesteśmy takimi, wybaczcie znowu, będzie ostro i pejoratywnie, nieudacznikami. No bo nieudacznik to jest taka osoba, która daje się bić po prostu i mówi, złodzieje przychodzą, on się nie obroni i mówi, jeszcze zabierzcie to. Ciekawe tylko, że katolicka nauka społeczna mówi o tym zupełnie coś innego, a przecież katolicka nauka społeczna opiera się na Ewangelii. A nie mówi o tym, że masz oddać to wszystko, co masz. Mało tego. Mówi o tym, że masz prawo i obowiązek do swojego mienia i do swojego życia. I masz prawo i obowiązek go bronić. No właśnie. Kochani, myślę, że jakaś odpowiedź może być zawarta dzisiaj w pierwszym czytaniu i w drugim, które wydawałoby się, że nie mają w ogóle żadnego powiązania z dzisiejszą Ewangelią, bo mówią o czymś zupełnie innym, a okazuje się, że chyba mówią dokładnie o tym. To znaczy to pierwsze i drugie czytanie tłumaczy nam trochę Pana Jezusa, no bo tak to właśnie powinno wyglądać z Biblią. Otóż mamy sytuację bardzo trudnej relacji między Dawidem a Saulem. Dawid, który pokonał Goliata, Saul, król izraelski, który namaszcza go na wodza, ma pod sobą tysiąc żołnierzy.
Dawid jest silnym mężczyzną, jest mocny i powoli, powoli idzie po szczeblach kariery coraz wyżej, coraz dalej. Saul to widzi. Jako mężczyzna i król czuje się zagrożony, ponieważ jest alfą. W stadzie alfa jest tylko jedna. A zatem widząc, że Dawid rośnie w siłę, musi się zachować jak król tamtych czasów, czyli po prostu zgładzić tego, który może zająć jego stanowisko. Notabene Saul ma rację, ponieważ po jego śmierci samobójczej faktycznie Dawid zostanie królem. I Saul dosłownie poluje na Dawida. Nawet tutaj Dawid mówi tak ciekawie, że się czuje jak taka kuropatwa. Dosłownie. To jest wyjęte z dzisiejszego czytania, które dzisiaj zostało troszeczkę takie posieczone, ale kiedy spojrzymy sobie w Biblię, to tam Dawid o tym mówi, że czuje się jak kuropatwa w górach, na którą się poluje. Kochani, no to jeżeli tak jest, jest taka sobie kuropatwa w górach, na którą się paluje, panu, poluje i, i Dawid wie o tym, że może stracić życie, bo Saul tego chce, bo czuje się zagrożony, no to w tej sytuacji, którą sobie usłyszeliśmy, że Saul po niego idzie, chce go zniszczyć, zabić. Wy, Dawid wykorzystuje noc i widzi, że oni wszyscy śpią i król Saul śpi. Mało tego, ma dzidę wbitą obok swojej głowy. I jego przyboczny mówi: daj mi pozwolenie, aby pozbyć się problemu. Król Saul już nigdy nie będzie dla ciebie zagrożeniem. I jeszcze jest powiedziane w tym czytaniu, które usłyszeliśmy, wystarczy tylko jedno przebicie, nawet nie będę musiał dwukrotnie. Jedno. No i, wybaczcie za słowo, jakby młodzież powiedziała, pozamiatane. Problem zostałby zakończony. Tak powinien się zachować silny mężczyzna. Nareszcie mu się udało. Ma możliwość. No i co się dzieje? Nagle okazuje się, że Dawid rezygnuje z tej nieprawdopodobnej możliwości. Każe tylko odebrać właśnie ten oszczep, który jest, jest wbity. No i później widzimy, co się dalej dzieje, że kiedy król Saul to widzi, Dawid mu o tym mówi, że mogłem ciebie zniszczyć, mogłem ciebie zmiażdżyć, mogłem ciebie pozbawić życia, ale tego nie uczyniłem. Saul mu mówi, błogosławię cię i dziękuję ci, że zachowałeś moje życie. No i czy widzimy i dostrzegamy jakieś powiązanie dzisiaj z tą Ewangelią? Drugie czytanie mówi o tym, o takim pierwotnym człowieku jako ludzkim, cielesnym, i tu jest Adam, i ten drugi Adam, czyli Chrystus, ale już jest duchowy. I teraz jeżeli weźmiemy pod uwagę siłę cielesną, no to to jest dokładnie taka, że Dawid bierze ten oszczep i przebija. Siła cielesna jest taka, że jeżeli ktoś mnie uderzy, to ja również go, go biję i tak dalej, i tak dalej. To jest siła cielesna. A siła duchowa wyrasta ponad to. Siła duchowa to jest dokładnie to, co zrobił Jezus, wydawałoby się podważając swoje słowa. Kiedy uderzył go oprawca, to Jezus powinien wstać i idąc za swoimi własnymi naukami powinien powiedzieć, a teraz poproszę w drugi policzek.
No przecież tak Jezus nauczał. Jezus nie jest hipokrytą. Jeżeli On coś mówi, to tak powinien robić. A Jezus wstaje i mówi, dlaczego mnie uderzyłeś? Jeżeli źle powiedziałem, to udowodnij, że źle, a jeżeli dobrze, to jakim prawem mnie bijesz? Czyli zrównuje się pozycji. Tu się, to się nie zgadza. Kochani, dzisiaj na Messengerze koło wolontariatu Uniwersyteckiego Liceum Ogólnokształcącego podało nową informację, że będziemy działać, będziemy jakoś wspomagać schronisko dla zwierząt, które faktycznie w czasie tej wichury, no niestety pojawiły się tam pewne komplikacje, ponieważ drzewo zostało zwalone i te kojce, w których te zwierzaczki sobie, sobie normalnie mieszkały i żyły, no niestety zostały zniszczone, więc trzeba im jakoś pomóc. I teraz pytanie, czy ten, który pomaga, który wychodzi z taką inicjatywą, jest człowiekiem słabym czy silnym? No bo jakby uczniowie sami wpadli na ten pomysł. Nie było żadnego planu, co robimy, bo wracamy do nauki stacjonarnej, zresztą już mamy konkretne plany, co będziemy robić w nadchodzącym tygodniu, a jednak pojawia się pewna taka możliwość swego rodzaju, no, że, że trzeba komuś pomóc. I oni sami teraz myślą, okej, to się skrzykujemy, będziemy się nad tym zastanawiać jutro, co konkretnie robimy i jak. Ergo, gdzie jest ta prawdziwa siła, o której mówią dzisiaj czytania, czyli siła duchowa? Czy siła duchowa de facto polega na tym, żeby przeciwstawiać się złu dokładnie z takimi samymi narzędziami, jakimi dysponuje to zło? Czy może siła duchowa właśnie polega na tym, żeby zupełnie zmienić te narzędzia, ale pomimo wszystko być zwycięzcą i być silniejszym? Tak jak Dawid okazał się być silniejszy w konfrontacji z Saulem, którego mógł zabić, a tego nie zrobił. Czy nie jest tak, że ten człowiek, który potrafi wybaczać drugiemu człowiekowi, nie jest silniejszy od tego, który nie potrafi wybaczyć? Czy nie jest tak, jeżeli mamy ludzi, którzy nas nienawidzą, a my się za nich modlimy, czy nie jest tak, że jesteśmy ludźmi, którzy nie są pozbawieni duchowej siły, duchowej mądrości, że za nich się modlimy, za nich, no właśnie, za nich orędujemy. Kto tu jest tak naprawdę silny, a kto tu jest tak naprawdę, tak naprawdę słaby? Kochani, bo jakby to jest oczywiste, że Panu Jezusowi nie chodzi tutaj o to, że jeżeli mm, jacyś łupieżcy wpadną do twojej posiadłości, to ty powiesz, bierzcie wszystko, co chcecie, nawet moją żonę, moje dzieci, bo jestem chrześcijaninem. Jest dokładnie na odwrót. Jest dokładnie na odwrót. I o tym mówią dzisiejsze czytania. Pewien znamienity profesor logiki i metafizyki e, niemiecki, Immanuel Kant, stworzył, pytanie czy stworzył, czy odkrył, czy nazwał coś takiego jak imperatyw kategoryczny. Imperatyw kategoryczny polega na tym, żeby nie robić bliźniemu tego, co dla ciebie też jest niedobre, a de facto, żeby robić to, co jest dobre dla bliźniego. A tak naprawdę, idąc jeszcze głębiej, żeby czynić i działać w taki sposób wobec innych, jak ty chciałbyś, aby było czynione wobec samego ciebie. I dokładnie o tym jest to czytanie. I teraz, jeżeli sobie idziemy głębiej, mam nadzieję, w myśli Pana Jezusa, to czy nie jest tak, że my jako chrześcijanie Jeżeli my zaczniemy tak żyć, ale naprawdę zaczniemy tak żyć, w taki sposób, tej duchowej mądrości i siły, gdzie będziemy przebaczać, gdzie będziemy kochać, bo tu o to chodzi, cały czas chodzi o miłość, to my będziemy zwyciężać to zło tego świata, ale właśnie miłością, a nie tymi samymi narzędziami, które szafują, szafuje ci, którzy no, chcą jakoś niszczyć i, i jakoś zabijać. I teraz to jest oczywiste, że każdy z nas musi to przełożyć trochę na swoje poletko, na swoją własną przestrzeń działania i możliwości. Ale jeżeli dzisiaj Jezus o tym mówi w Ewangelii, to każdy z nas ma taką sposobność i każdy z nas ma taką możliwość, żeby czynić, wydawałoby się tak wielkie dobro wobec innego, a tak naprawdę może być tak, że to jest takie dobro naturalne w nas, że my przecież bardzo chcemy przyjąć tego drugiego, bardzo chcemy mu wybaczyć, chociaż oczywiście często unosimy się dumą, ale tego nie chcemy. Chcemy wybaczyć, chcemy powiedzieć kocham, chcemy tak naprawdę pomagać bardzo, bardzo głęboko i bardzo konkretnie. Kochani, jesteśmy tutaj w ciele. Wszyscy, patrzę tutaj na was i jesteśmy wszyscy cieleśni. Ale skoro tutaj jesteśmy, to jesteśmy również bardzo duchowi, jak każdy człowiek. I wydaje się, że każdy człowiek tak naprawdę ma ogromne takie pragnienie w sobie, które mam nadzieję, że odkrywamy coraz bardziej z dnia na dzień, żeby iść na przekór temu, co mówi świat, bo świat mówi o innej sile. Zresztą widzimy teraz na granicy, co się dzieje. Jest to ta siła cielesna i fizyczna. Jezus mówi o tej sile duchowej, która wydaje się, pomimo wszystko, i mamy na to dowód, już zwyciężyła świat i zwyciężyła również w naszym życiu, dając nam zbawienie. A więc tym zbawieniem z innymi również się dzielmy, tak jak Jezus dzisiaj dzieli się swoją mądrością, którą możemy przełożyć na nasze życie. Czy to jest łatwe? Nie. Czy to jest warte zachodu? Zdecydowanie tak.